Wszystkie marzymy o wspaniałej figurze, odchudzamy się, ale bardzo często po takim intensywnym odchudzaniu pozostają na naszym brzuchu na przykład nieładne fałdki. Czy jest szansa na to, aby się ich pozbyć, pani doktor?
Istnieją metody służące do nieinwazyjnego wymodelowania figury, czyli pozbycia się zbędnych fałdek na brzuchu. Na przykład jest to adipocytoliza. Do modelowania figury, właściwie rzeźbienia figury, pozbywania się zbędnych fałdek tłuszczu na brzuchu, w okolicy ud, pośladków, w okolicy wewnętrznej powierzchni ramion, służyły do tej pory metody częściej chirurgiczne, takie jak liposukcja. I do tej pory w wielu przypadkach należałoby je zastosować. Mamy jednakże alternatywę w tej chwili, w przypadkach, kiedy fałdki są mniejsze. Jest to tak zwana adipocytoliza, czyli chemiczne usuwanie tkanki tłuszczowej. Polega ona na podawaniu przez lekarza w postaci iniekcji preparatu o specjalnych właściwościach w środek fałdu tłuszczowego, czyli w środek fałdki na brzuchu, fałdki w okolicy pośladków, ramion, w okolicy ud, ale również w okolicy podbródka. Pozwala więc na modelowanie figury w sposób dość nieinwazyjny. Zabieg polega na wstrzykiwaniu substancji, która w ciągu 2 tygodni powoduje upłynnienie tkanki tłuszczowej, a właściwie przede wszystkim uszkodzenie błony komórkowej adipocyta, czyli komórki tłuszczowej. Mówiąc krótko, dochodzi do chemicznego uszkodzenia komórek tłuszczowych. One w tym miejscu nie ulegają już odbudowie, a dzięki temu podściółka tłuszczowa ulega ścieńczeniu. Należy wykonać od 4 do 6 zabiegów w odstępach dwutygodniowych. Nie ma konieczności specjalnego przygotowywania się do zabiegu, również przebieg pozabiegowy jest bardzo dobrze tolerowany. Nie jest to metoda do odchudzenia, jest to metoda służąca jedynie do wymodelowania figury, czyli pozbycia się zbędnych złogów tłuszczu, tak zwanego lokalnego nadmiaru tkanki tłuszczowej w niektórych miejscach.